Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy w nowej miejscówce, w takim oto lesie. Jak tutaj na takiej starej drodze. Tutaj mieliśmy pierwszy sygnał, wyskoczyło nam coś takiego. Nie wiem, czy to nie jest jakaś nowocześniejsza dupka od łuski. No nie mam pojęcia. Tak to wygląda sobie. Pierwsza dzisiaj taka konkretniejsza znajdka. Same śmieci, no mówię, kurczę, no ja chodziłem tam chyba przez 2 godziny już chodzę po tym lesie. Same, samiuszkie śmieci, kapsle, nie kapsle jakieś. I tu mieliśmy kolejny sygnał w tym miejscu. Jesteśmy teraz na takiej drodze, jak tutaj. I wyskoczyła nam taka nakrętka. Jakby. No. Trzeba ją trochę obstukać, obczyścić. Może w domu się do czegoś przyda. <laughs> Zobaczymy. No nic, to na razie tyle. Jak coś jeszcze będzie, to się odezwę. Na razie. I teraz mieliśmy tutaj sygnał w tym miejscu. Jesteśmy na takiej drodze. Idziemy sobie tą drogą w tamtą stronę. I wyskoczył nam taki element od zamka. Najprawdopodobniej. Tak. Jakiś taki napis, nie wiem, W5 chyba, czy jakoś tak. Coś takiego. Tak to wygląda. Tak wygląda to z tej strony. No dobra. No, niestety słabe są te wykopki, ale nie zawsze mogą być mocne. Nie zawsze mogą być też bardzo udane, ale dalej jeszcze chodzimy i zobaczymy, co będzie. To na razie tyle. Do następnego. Zmieniliśmy teraz las. Jesteśmy w następnym. Tam w tamtym lesie nie było już dosłownie nic, same śmieci. Jesteśmy teraz w takim, można powiedzieć, takim górzystym lesie bardziej. Tu w tym lesie kiedyś stała taka wieża strażacka, stara, drewniana. Tu mieliśmy kolejny sygnał, a na samym wierzchu praktycznie trafiła się taka cała łuska myśliwska. Są jakieś napisy na niej. Tak se ona to wygląda sobie. To jest plastik, jak widać, tu jest metal. Sygnał był taki dość przeciętny, ale lepsze to niż jakieś kapsle czy coś takiego. Dobra, to na razie tyle. Jak coś jeszcze będzie, to się odezwę. Na razie. I teraz jesteśmy w takim następnym lasku małym, jak tutaj. I w tym miejscu mieliśmy sygnał. Pierwszy w tym lesie.
I wyskoczył nam taki herb z nazwą Katowice. Niech to złapie ostrość. No nie wiem. Mi się mgli. O! Tak to wygląda sobie. Tak, widać napis Katowice. Dobra, dobra. To na razie tyle. Jak coś jeszcze będzie, to się odezwę. Na razie. Tu mieliśmy kolejny sygnał. I wyskoczyła taka górna część łyżeczki. Tak ona to wygląda. Aluminiowej. Sobie tak to wygląda. Cały czas w tym lasku jesteśmy teraz. Dobra. Jak coś jeszcze będzie, to się odezwę. Na razie. Mieliśmy kolejny sygnalik. I wyskoczyła nam kolejna taka część łyżki tym razem, wygięta. Tak to wygląda sobie. Dobra. Jak coś jeszcze będzie, to się odezwę. Na razie tyle. Do następnego. Dosłownie parę kroków dalej. Bo tam miałem tą łyżeczkę. Tą górną część łyżki znaczy się. A tutaj wyskoczyła mi taka rączka. Tak ona wygląda sobie. Rączka od łyżki prawdopodobnie. Akurat nie wiem, czy od tej, ale chyba tak. Dobra. Jak coś jeszcze będzie, to się odezwę. Na razie tyle. W tym miejscu mieliśmy kolejny sygnał. I wyskoczyła taka mała rączka tym razem. Tak to ona sobie wygląda. Łamana jak widać. Dobra. Lecimy dalej. Jakby coś jeszcze było, to się odezwę. Na razie. W tym miejscu mieliśmy kolejny sygnał. I mamy to w ręce już. To jest taki guzik. Tak on wygląda. Ja myślałem, że to jest moneta, ale niestety nie. Guzik, bo poznałem po tym. Tak on to wygląda spatynowany. Jak widać. Dobra. Jak coś jeszcze będzie, to się odezwę. Jak nie, to spotykamy się przy podsumowaniu. Na razie tyle. Podsumowując dzisiejszy dzień. O, niestety monet dzisiaj nie było. Ale za to inne ciekawe rzeczy wyskoczyły. Chociażby takie jak ten herbik tutaj z nazwą Katowice. Chyba najciekawsza dzisiaj rzecz. Ja go pokażę jeszcze raz.
No nie chcę ostrości złapać. Chyba najciekawsza rzecz dzisiaj. Tak, poza tym to wyskoczyło tak. Co my tu mamy? Tak? Taka jakby nowocześniejsza chyba dupka. Czy coś takiego. Tutaj cała łuska myśliwska. Tak ona to wygląda sobie. Kula myśliwska również jedna. No i tutaj też kawałki rzeczy. Dwie rączki i takie dwie górne części. No, a jeszcze guzik jest. Tutaj tak ten guziczek, myślę, że to jest moneta, ale no tylko to był guzik. Trudno. Monet dzisiaj nie ma, ale mówię, nie zawsze tak jest, jak człowiek by chciał. Ale narzekać nie ma co. Narzekać nie ma co. Tu jest jeszcze ten element od zamka. Jak widać, taki też z napisem. Dobra. No i tam jeszcze była też nakrętka. Gdzieś mi się schowała w środku. Dobra. To na razie tyle. Mam nadzieję, że następny raz będzie lepiej. Także do następnego razu. I na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, cześć.